I witam serdecznie wszystkich. Z tej strony pozdrawia Was Bolek. Dzisiaj popatrzymy sobie na natarcie i Batchata z dzidą laserową. I jak to wygląda, kiedy przeciwnik zagra samymi czołgami ciężkimi na nieodpowiedniej mapie dla nich. Chociaż teoretycznie wszystkie mapy są odpowiednie. Ale popatrzmy. Oczywiście kulamy tutaj Batchatem z dzidą laserową. Podstawa pierwsza, lecimy na radar, żeby ładnie otworzyć, wyświecić wszystko i będzie to bardzo ciekawa sytuacja. Nasz Batchat zostanie zignorowany całkowicie przez przeciwnika. Wjeżdżamy, przejąć sobie radar, żeby sobie wszystkich ładnie wyświecić. O, proszę bardzo, idą już dwa ciężkie, obiekt prosto na nas. Już jeszcze pełen ignor. Nawet trzy wjechały. Co robi obiekt 277? Olał nas totalnie. Skupił się na czołgu ciężkim i nas olał. No to sobie go doimy. Skutecznie. Może team przeciwnika to były same czołgi ciężkie. U nas były i medy, i jeden lajcik. Zresztą to było widać na początku przy rozstawieniu. Film dedykuję oczywiście koledze Mańkowi, który uwielbia dzidy laserowe. To jest jego tekst. W każdym razie bitwa wygląda tak, że team przeciwnika składa się, cytując Mikuta, jak albańskie chaty. Się teraz na przeładowaniu, stoimy sobie za kabulcem. Oczywiście nikt po nas nie przyjechał, bo po co? Nie tam. A jak to mówi Maniuś, Batchat jest bardzo niebezpieczny. Nie zaznaczam nie Batchat, tylko Batchat. No i robimy dalej swoją robotę. Bo praktycznie dla nas bardzo, dla naszego Batchata bardzo łatwa. Co prawda zaznaczam, nie gramy na amunicji premium, gramy na zwykłych pestkach. Gdyby była to amunicja premium, prawda, nie było nachlastane więcej. A, ale co? Nie na tym sztuka polega, żeby pruć z golda, bo to potrafi każdy wyznawca Multiego. Dobra, zmieniamy szybko pozycję.
Tu trochę gapiostwa ze strony Baciata. Nie będzie przymierzony do Conquerora i przez to się zbierze. Na łeb jednego. No tu już jest 3-1, zaraz będzie pozamiatane. Pięknie się składa, o właśnie tutaj. Niepotrzebne spojrzenie na górę, zamiast skupienie się na... O, no ale co, zawijka? Trzeba przeciwnika okrążyć, wziąć do niego i okrążyć i rozstrzelać. I się tutaj wysypiemy, żeby zbić kapa, bo Houston mamy problem. Na spokojnie. Oczywiście pierwsza pestka jak zwykle w dupę. Czyli nie trafiona, poszła w piach, no ale jest następna. Do widzenia. Temu panu już podziękujemy. Teraz sobie śmigniemy na góreczkę, gdzie za spotera robi Kranwagen. Ciekawe. Duży spotter. Nie da się nie trafić. Ale jednak da się nie trafić. No, ale praktycznie full HP, więc nie stanowi on zagrożenia żadnego. Można się z nim pobawić. Dobrze, nie gramy na zwykłych pestkach. Przyblokowany. I do widzenia. Temu panu już podziękujemy. I został mi jeszcze jeden. Potem same ciężkie czołgi. Bitwa z typu easy. Easy win. No ale zawsze powtarzam, że gra się tak jak przeciwnik pozwala. Tu przeciwnik pozwolił na wszystko. Jeszcze sobie zjedziemy. Tu jest ostatni przyjaciel mojej kozy. Czerwony. Raz dostanie sobie sru. I temu panu jeszcze podziękujemy. I bitewka Take it easy. I tak należy grać. Wykorzystywać wszystkie potknięcia przeciwnika i to, co nam możliwe. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć. Maniuś, to dla ciebie było.